Cześć, nazywam się Jacek Makowski, jestem szefem sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Nysie. Serdecznie zapraszam Was na widowisko sportowe, na mecz siatkarski, który odbędzie się przy ulicy Grochołaskiej w dniu 13 stycznia 2013 roku. Mogę powiedzieć, że już mamy fajne fanty do licytowania. Tak oto pierwsza koszulka z całym składem Jastrzębskiego Węgla, który się specjalnie dla Nysy podpisał, którą będziemy licytować podczas finału. Koszulka Politechniki Warszawskiej, którą także zlicytujemy. Cały skład podpisał się specjalnie dla Nysy. I koszulka Delecty Bydgoszcz, która też w całym składzie podpisała się specjalnie dla Nysy. Wśród licytowanych gadżetów także koszulka Piotrka Gacka, która prezentuje się następująco. Także myślę, że warto licytować. Także wielkie dzięki i do zobaczenia na sali.